Jesteśmy właśnie na kolejnej dla nas rundzie Mistrzostw Świata W R C dwa. Dla nas to już będzie piąty rajd. Tym razem jest to rajd Finlandii, który zaplanowaliśmy sobie już przed sezonem jako jeden z tych rajdów, który w ogóle nie jest dla nas strategiczny, a jest po prostu spełnieniem marzeń. Zawsze z Szymonem rozmawialiśmy o tym, że marzyłoby nam się wystartować w tych najbardziej tradycyjnych, w tych najbardziej wyjątkowych imprezach. I rajd Finlandii jest jednym z nich. Najszybszy rajd w kalendarzu, jeżeli chodzi o średnią prędkość, niezliczona ilość skoków, bardzo dużo miejsc, które wymagają i świetnego opisu, i po prostu znajomości trasy. Dlatego tutaj debiutanci nie słyną ze wspaniałych wyników, a co najwyżej z wielkich wypadków. Więc my będziemy starać się uważać na to drugie zdarzenie, dojechać do mety, to jest przede wszystkim cel i cieszyć się tym, że jesteśmy na, na najsłynniejszych rajdowych trasach na świecie. Jeden odcinek prowadzi ulicą Juhy Kankkunena. Juha Kankkunen mieszka na tym odcinku specjalnym. Każdy odcinek ma jakąś historię. Słynny O S Ouninpohja, jego nie ma w tym roku pod tą nazwą, natomiast jego fragmenty są na dwóch innych odcinkach specjalnych. Te odcinki naprawdę mają wspaniały charakter. Myślę, że mamy około kilkunastu zakrętów, gdzie mamy opis związany z nazwiskiem zawodnika, który wypadł w tym zakręcie, więc, więc każdy ma jakąś tam swoją charakterystykę. Cieszę się po prostu, że tu jesteśmy i postaram się mieć pełną satysfakcję przez cztery dni, natomiast podejść do tego rajdu trochę inaczej. Chcę przejechać te trasy, chcę je poznać, bo też wiem, że mamy potencjał na nich, ale on jest nie do okazania w, w debiucie, dlatego, dlatego musimy się postarać poznać rajd, a następnie w przyszłym roku już atakować wysokie pozycje. Wrażenia super, bo mieliśmy pierwsza styczność z tym e, takim szutrem asfaltowym, tak to można określić, z szeroką drogą, bo na testach mieliśmy tylko wąską. Przyczepność jest specyficzna, bo jest bardzo wysoka, auto mamy ustawione niesamowicie precyzyjnie. Właśnie mówiłem do Szymona, że auto praktycznie ma setup jak na odcinek miejski, a jedziemy na, na szutrowe zakręty. Natomiast no, prędkość jest też bardzo wysoka i musimy być czujni. Shakedown jest dla, zawsze dla mnie czymś prostym, bo jestem w stanie te zakręty pamiętać, zaplanować sobie, natomiast potem w rajdzie wychodzi dużo nieprzewidzianych zdarzeń. Natomiast oczywiście cieszy nas, że, że kręciliśmy czasy w okolicach trzeciego miejsca w kategorii Rally dwa. To jest dobry znak na to, że faktycznie prędkość jest na takie rajdy szybkie jak rajd Finlandii, natomiast musimy po prostu poznać to i zachować cierpliwość, pokorę. Nawet mówiłem do naszego inżyniera Marcisa, żebyśmy sprawdzali od samego początku rajdu różne ustawienia, a nie próbowali ścigać się, bo, bo, no bo wiem, że gdzieś popełnimy błąd, jeżeli będziemy zbyt ofensywni, dlatego uwaga przede wszystkim.